Winga po wszystkim. Dzisiaj porozmawiamy sobie o Briar Beauty i jej przeznaczeniu. Zapytam się Was krótko, czy zastanawialiście się może kiedyś, co się kryje za jej uśmiechem i konsekwencjami jej przeznaczenia, a szczególnie tym drugim? Briar znana jest nam jako następna śpiąca królewna. Dziewczyna, która zgodnie z przeznaczeniem powinna w pewnym momencie zasnąć na sto lat. Brzmi teoretycznie bajkowo, co nie? Ale czy serio można tak po prostu pogodzić się z utratą dosłownie całego życia przez to, że się zapadło w stuletni sen? Dla Briar jej bajka to nie tylko przeznaczenie, czy nawet obowiązek, który powinna wykonać. To była jej własna historia, jednocześnie pełna radości, ale też i tajemnic i cichych obaw, co będzie później. W dzisiejszym odcinku odkryjemy, dlaczego Briar Beauty nie chciała w pewnym momencie swojego przeznaczenia i co tak naprawdę kryje się pod jej uroczą, kolorową fasadą. Zatem weźcie sobie coś do jedzenia, picia, usiądźcie wygodnie i zapraszam na film. Jak doskonale wszyscy wiemy, Briar jest postacią bardzo pozytywną, jest wręcz wulkanem energii, kocha imprezować, robić szalone rzeczy i spotykać się ze znajomymi. Te cechy sprawiają, że dziewczyna jest bardzo lubiana przez wiele osób nie tylko w serialu. Ale tak jak wcześniej wspomniałam, pod tą jej fasadą kryje się lęk przed samotnością i utratą bliskich. I zapewne ktoś z Was powie, jaka samotność, przecież budząc się po stuletnim śnie nie dość, że wrócimy do życia społecznego, to jeszcze wyśpimy się za wszystkie czasy. No nie do końca to jest takie bajkowe, jakby się mogło wydawać. Postawcie się teraz na miejscu Briar. Wyobraźcie sobie, że macie szesnaście lat. Jesteście młodymi, ciekawymi świata ludźmi. Macie rodzinę, przyjaciół, plany na przyszłość. Dosłownie macie całe życie przed sobą. Oraz narzucone z góry przeznaczenie, które nie wiadomo kiedy ma się wypełnić. Gdy już wreszcie zaśniecie, życie nie zwalnia. Ono toczy się nadal swoim dawnym rytmem, ale bez was. Kiedy wasi znajomi będą spełniać się zawodowo, wezmą ślub, założą rodziny, skończą studia, będą imprezować, wy niewzruszeni nadal będziecie spać. Okej, powiedzmy, że wreszcie mija sto lat. Zostajecie wybudzeni ze snu przez zupełnie obcą osobę. Ponadto zgodnie z waszym przeznaczeniem musicie poślubić tego, kto was obudził, nawet jeżeli ten ktoś nie jest w waszym typie. Mało tego, dowiadujecie się, że wasza dawna miłość i przyjaciele od dawna nie żyją, no bo powiedzmy sobie szczerze, mało kto dożywa stu lat, a jeżeli nawet by dożył, no to raczej by pewnie sobie o tej osobie zapomniał z powodu jakiejś demencji albo innych chorób starczych. No a jeżeli ktoś by miał tyle lat i byłby zdrowym człowiekiem, no to raczej średnio by mu się chciało gdziekolwiek wychodzić albo imprezować i nadrabiać z wami ten cały stracony czas. Ale do tego przejdziemy za chwilę. Mimo ogromnego bólu z informacjami o stracie bliskich, życie nieubłaganie toczy się dalej i musicie się z tym pogodzić. Dodatkowo widzicie tych wszystkich nowych ludzi i podziwiacie to, co osiągnęli lub osiągają. A wy?
No cóż, moglibyście mieć to wszystko już dawno, ale stuletnia drzemka zabrała Wam to, co kiedyś mieliście. Oczywiście, żeby nie było, nadal macie możliwość spełnienia swoich marzeń, ale jednak zajmie Wam to ogromnie dużo czasu i poświęcenia. Czyli krótko mówiąc, inni są po prostu o wiele, wiele bardziej do przodu niż Wy w wielu aspektach, nie tylko społecznych, ale również rozwojowych. A Wy musicie to po prostu wszystko nadgonić, jeżeli oczywiście Wam się będzie chciało. Dodajmy do tego jeszcze inne zmiany, jak na przykład zmiany cywilizacyjne, czyli jakieś nowe wynalazki albo jakieś inne zasady. Po stu latach na bank wiele rzeczy się zmieniło, a Wy musicie to wszystko nadrobić, żeby nadgonić społeczeństwo i móc normalnie żyć. A przyzwyczajenie się do nowych rzeczywistości czy wynalazków jest dość trudne. Myślę, że dobrym przykładem na to jest nauka przez osoby starsze używania chociażby telefonu. Jeżeli ktoś z Was uczył babcię albo jakąś starszą ciocię używania telefonu, no to to będzie właśnie na takiej samej zasadzie, że Wy będziecie w takiej sytuacji, z tą różnicą, że Wy nie będziecie mieć żadnych dzieci i nie porazicie się nikogo. No chyba że partnera, ale to partner też może tego równie dobrze nie ogarniać i co wtedy? Ogólnie nauka obsługiwania jakiegoś nowego sprzętu nie jest łatwa, a przede wszystkim jest czasochłonna. A jednak trzeba to zrobić, by iść z duchem czasu. Podobnie będzie z budowaniem nowych relacji. Jeżeli byliście ekstrawertykami, no to tam jeszcze pół biedy. Jednak jeżeli należeliście do introwertyków albo byliście aspołeczni, no to macie łagodniej mówiąc przegwizdane. Ale może zajmiemy się tym bardziej pozytywnym scenariuszem. Znaleźliście sobie jakieś spoko osoby, ale pamiętajmy również, że przyjaźnie nie budują się od tak. Do tego dochodzi jeszcze etap poznawania się, budowanie tej relacji latami i zdobywanie zaufania. Wy te wszystkie etapy mieliście już za sobą, ale przed waszym stuletnim snem. Teraz musicie to nadrabiać z powrotem, bo wasi przyjaciele już dawno nie żyją, a nawet jeżeli żyją, to są bardzo starzy i nie będą z wami robić tych wszystkich szalonych rzeczy, których jeszcze nie zrobiliście, bo oni już to mają za sobą, a wy nie. Tego typu rzeczy można wymieniać, wymieniać i wymieniać. I zadajcie sobie teraz kolejne pytanie. Czy pasowałaby Wam taka rzeczywistość? Jeżeli odpowiedzieliście nie, no to powinniście wtedy zrozumieć, dlaczego Briar w pewnym momencie nie chciała swojego przeznaczenia. Ale dlaczego mówię w pewnym momencie? Ponieważ pragnę Wam przypomnieć, że Briar, a szczególnie było widać to na początku serialu, była stuprocentowym typowym royalsem. Akceptowała swoje przeznaczenie, była wręcz do niego przygotowana i zdawała sobie sprawę, że kiedyś zaśnie na sto lat. W związku z tym postanowiła, że będzie czerpać z życia jak najwięcej, czyli będzie imprezować, robić te wszystkie szalone rzeczy, spotykać się ze znajomymi i tak dalej. Dziewczyna po prostu stwierdziła, że skoro ma takie przeznaczenie i ma je wypełnić, to postanowiła wyszaleć się za wszystkie czasy tak, żeby mieć fajne wspomnienia.
Można by nawet powiedzieć, że Briar traktowała swoje przeznaczenie bardzo luźno i podchodziła do niego z dużym dystansem i w żaden sposób nie zdawała sobie sprawy z konsekwencji zostania następną śpiącą królewną. Do czasu. Briar po raz pierwszy uświadamia sobie konsekwencje swojego przeznaczenia w odcinku o dniu koronacji. Dziewczyna dzieli się swoimi obawami z Ashlyn, co będzie, kiedy faktycznie zaśnie na sto lat. Mało tego, Briar dodaje, że to wszystko wydaje się takie bardziej realistyczne niż przedtem.
Powiedz, jak długo tak spałam? No wiesz, przegapiłaś budowę platformy. Przecież to jedna z lepszych imprez w roku szkolnym. Ale to nie szkodzi, wcale nic wielkiego. Nie, to jest coś wielkiego. Czyli, że tak to będzie, jak już zasnę na sto lat i ominie mnie ta cała zabawa i... Co z przyjaciółmi? Od dawna wiedziałaś, że to kiedyś nastąpi, że będziesz następną śpiącą królewną. Tak, no wiem, ale teraz to wydaje się takie realne. No wiesz, zdaje się, że nie podpisałaś jeszcze Księgi Legend. Ashlyn! Słuchaj, Briar, nie byłabyś pierwszą osobą idącą wbrew przeznaczeniu. A wiesz, ja już podpisałam i czasem żałuję, że to zrobiłam. Nie wiadomo, co będzie ze mną i z Hunterem. Czyli co, mówisz mi, żebym nie podpisywała? Mam być rebelsem? Mówię tylko, że masz jakiś wybór.
Zwróćmy tu uwagę na reakcję Briar. Nastolatka ze strachem i niedowierzaniem pyta się Ashlyn, czy ma być rebelsem, a ta jej odpowiada, że ma po prostu możliwość wyboru. Sytuacja ta pokazuje nam, że Briar zależało na byciu po stronie Royalsów, pomimo że coraz bardziej zaczynała bać się nadchodzącego przeznaczenia. Z podobnymi reakcjami mogliśmy się spotkać też w święcie Baśniowiosny, dniu koronacji, gdzie Briar mówiła wprost dziewczynom, że boi się straty przyjaciół i przy okazji daje opieprz Apple i bardzo dobrze zrobiła. O niej to w ogóle trzeba zrobić chyba osobny odcinek, dlaczego jest najgorszą postacią w Ever After High. Dajcie znać, czy chcielibyście coś takiego. A także w Zimie Wszechbaśni. W ostatnim filmie z franczyzy doskonale widać, że przeznaczenie jest tuż, tuż, a Briar nie jest tą samą energiczną i nieustraszoną nastolatką, czerpiącą z życia garściami. Już sama sytuacja podchodzenia do wrzeciona pod wpływem czaru doszczętnie wystraszyła Briar. Czara goryczy przelała się jednak podczas dnia koronacji. Tam Briar posunęła się do wrzucenia Księgi Legend do studni, a to wszystko spowodował strach przed stratą wszystkiego, co dla niej było ważne. I owszem, zrobienie tego nie było dobrym czynem, bo usunięcie prawdziwej księgi spowodowało brak możliwości jej podpisania przez osoby, które naprawdę pragnęły zrealizować swoje przeznaczenia. Ale gdybyście byli w sytuacji Briar, to nie zrobilibyście tego lub chociaż czegoś podobnego, będąc dodatkowo przerażonym swoim nieuchronnym losem? Bo myślę, że większość ludzi na jej miejscu chwytałaby się różnych pomysłów, aby tylko nie dopuścić do spełnienia się przeznaczenia. Na koniec jeszcze pogadajmy o stosunku dziewczyn do stuletniego snu Brejery. Większość z nich uważa to za błahostkę i traktuje to jako coś przyjemnego. Sama Raven Queen nawet powiedziała, że gdyby Briar faktycznie zasnęła, to ominęłoby ją kilka fajnych imprez. To było naprawdę płytkie myślenie z jej strony i gdyby Briar wprost nie powiedziała, jak się z tym czuje, to prawdopodobnie Raven do dzisiaj by tego nie zrozumiała. Fablethorn nawet traktuje próbę ukucia się wrzecionem jako zabawę i w żartach starała się sprowokować Briar, aby to zrobiła.
Za to Holly O'Hair skomentowała chęć przejażdżki na kole młyńskim tym, że jest to rzecz, którą dziewczyna robi przed zapadnięciem w sen. We wszystkich tych sytuacjach gołym okiem widać, że Briar było autentycznie smutno i miała jeszcze większe rozterki na temat tego, czy serio opłaca jej się iść drogą Aurory. Żeby tego wszystkiego było mało, twórcy serialu zostawili otwarte zakończenie historii, w związku z czym nie dowiedzieliśmy się, czy Briar oficjalnie odważyła się zostać rebelsem, a osobiście uważam, że ten wątek powinien być dawno rozwiązany. Podsumowując, postać Briar Beauty jest dobrym przykładem osoby, u której na zewnątrz wszystko gra, ale w środku toczą się rozterki i znajdują się liczne lęki. Jej historia to też lekcja o tym, że warto słuchać tego, czego się faktycznie chce, że z pozoru głupie rzeczy mogą komuś przysparzać wiele stresu, a my możemy tego nawet nie zauważyć. A wy co o tym wszystkim myślicie? Dajcie znać koniecznie w komentarzu, czy chcielibyście mieć takie przeznaczenie jak Briar, czy może niekoniecznie. Nie zapomnijcie także zostawić łapki w górę, a jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, to zachęcam Was gorąco do zasubskrybowania mnie z dzwoneczkiem, dlatego aby nie przegapić następnych filmów. Ja się tymczasem z Wami żegnam, dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Bye!